Hejka moi drodzy, tu ja, lpsowa TV. No i dzisiaj mam dla Was konkurs oraz losowanko. O co będzie chodziło w konkursie? Już tłumaczę. Będzie trzeba nagrać dzień lub dni swojej ulubionej figurki Littlest Pet Shop. Załóżmy rano, co porabia, po południu i wieczorem. Można też nagrać tak szybciutko jej życie, czyli na przykład jak była mała, jak była potem już starsza, jak już na przykład była babcią, to tylko zależy od Was. Będą dwa wyróżnienia, dwa trzecie miejsca, jedno drugie miejsce oraz jedno pierwsze. Co będzie na wyróżnienia? Subskrypcja kanału oraz ała. Subskrypcja kanału oraz subskrypcja kanału oraz jedna łapka pod filmikiem. Tak, dwa trzecie miejsca to już musicie sobie wybrać, czy chcecie awatara, czy intro. To tylko zależy od Was. Na przykład dwie osoby mogą mieć intro, dwie osoby mogą mieć awatara, albo po prostu jedna osoba intro, druga awatara. Jak chcecie, to musicie mi po prostu napisać w komentarzu lub na mailu, co byście chcieli. Tak, i jeszcze musicie mi napisać, z jakim LPS-em. I to nie musi być koniecznie taki, jakiego ja nie mam. Na przykład może być dog niemiecki, ja nie mam żadnego. Prawdopodobnie będę miała, ale to jeszcze nie jest powiedziane. Ale na przykład mogę wziąć od mojej koleżanki albo coś takiego. Więc tak. Skończyłam na trzecich. Tak. Drugie miejsce to jest awatar i intro, a pierwsze to intro, awatar, subskrypcja, jeden pozytywny komentarz i jedna łapka w górę. Albo dwie. <laughs> Jeszcze się nad tym muszę zastanowić. To tylko zależy od filmiku, tak szczerze. Tak. Musicie w komentarzach napisać, albo zgłaszam się do konkursu, albo zgłaszam się do losowania, albo zgłaszam się do konkursu i do losowania. Do czego chcecie, do tego piszecie. No i po prostu musicie mi napisać, że praca, jak się nazywa ta praca w komentarzu, na mailu, jak się nazywa ta praca. No i po prostu w sumie tyle. Tylko jeszcze mi musicie podać nazwę swojego kanału i właśnie nazwę filmiku. Tak.
Właściwie wolałabym właśnie, żeby to było na mailu. Mój mail macie w opisie. I teraz losowanko. W losowaniu chodzi o to, że właśnie piszecie tam, załóżmy, zgłaszam się do losowania albo zgłaszam się do konkursu i losowania. Ja waszą nazwę zapisuję na karteczkach, wrzucam do miski, no i będę losowała. Są dwa wyróżnienia, dwa trzecie miejsca, jedno drugie miejsce i jedno pierwsze. W losowaniu dwa wyróżnienia to jest po prostu miły komentarz pod filmikiem oraz łapka w górę. Trzecie miejsca to są awatary, drugie to jest intro, a pierwsze to awatar i intro. Więc zgłaszajcie się, piszcie. Jeżeli czegoś zapomniałam, napiszę w opisie albo w komentarzu. No i co, to tyle. Buziole!